Ważne wydarzenia. Ważne spotkania. Najważniejsze rozmowy. Na Starym Rynku.
Dzień dobry, Marlena Siok, witam w kolejnym programie z cyklu Na Starym Rynku. A dziś moim i Państwa gościem jest historyk regionalista, pan Sławomir Zgrzywa. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie Sławomirze, kiedy ostatnio mieliśmy okazję się spotkać, rozmawialiśmy o tym wyjątkowym przewodniku, który dotyczył zespołu cmentarnego w Łomży, a także stronie poświęconej zabytkowym cmentarzom w Łomży. Jednak Towarzystwo Historyczne, oddział w Łomży, to nie jest jeden jedyny projekt, ponieważ tutaj jeszcze możemy powiedzieć o księdze, o, dokładnie o przekładzie z hebrajskiego na polski Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej w Łomży.
Tak, to w ramach tego samego projektu Dialog sto cztery przez dwa tysiące siedemnaście, taki to oficjalny tytuł nosi ten projekt, projektu finansowanego przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego, realizujemy także wydanie w języku polskim przetłumaczonej księgi Gminy Żydowskiej w Łomży. Jest to dzieło przeogromne, które powstało z inicjatywy Łomżyniaka Jomtom Lewińskiego, powstało w Izraelu po wojnie w latach czterdziestych, zostało wydane w latach pięćdziesiątych. Są to wspomnienia kilkudziesięciu mieszkańców, Żydów, mieszkańców, dawnych mieszkańców Łomży, wspomnienia dotyczące przeróżnych zagadnień dotyczących naszego miasta. Także ta księga pokazuje tą mało znaną część historii miasta Łomży dotyczącą społeczności żydowskiej żyjącej w naszym mieście w wieku dziewiętnastym i do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, gdyż wtedy to nastąpiła eksterminacja ludności żydowskiej łomżyńskiej. Ta ludność trafiła ostatecznie do Oświęcimia i tam Żydzi łomżyńscy zginęli. Jednak ten okres, powiedzmy około stu pięćdziesięciu lat takiego stałego, trwałego pobytu Żydów w Łomży pozostawił po, ślady nie tylko w postaci księgi, ale ślady także materialne, o których potem wspomnę. Dodam jeszcze, że księga była tłumaczona przez wiele, wiele lat przez zespół tłumaczy, właściwie niezależnie od siebie, bo pierwsze, pierwsza część Przetłumaczył pan Bielecki, nieżyjący już tłumacz warszawski, ale to był początek lat osiemdziesiątych, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Było to realizowane na zlecenie znanego łomżyńskiego propagatora historii nieżyjącego już Wiktora Grochowskiego, który no, uważał, że niezbędne jest przetłumaczenie księgi, ale tylko zdołał prawdopodobnie zgromadzić środki i, i, i namówić tłumacza na pierwsze sto stron tej księgi, a następne tam powiedzmy trzysta siedemdziesiąt zostały wykonane już w wieku, już w latach dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć, właściwie nawet i później. Czyli już w tym okresie tłumaczenia dokonywała pani Ewa Wroczyńska. Trwało to ponad dziesięć lat. A teraz przez parę lat czekaliśmy, skąd zdobyć, próbowaliśmy zdobyć środki na wydanie tej księgi, a teraz w ramach tego projektu udało się takie środki z ministerstwa pozyskać i księga już na dniach będzie dostępna. W każdym razie jest to dzieło niezmiernie ważne, ponieważ prezentuje Łomżę nieznaną, Łomżę oczami społeczności już tu nie mieszkającej i nieżyjącej, Łomżę, o której no, wiedzieliśmy sporo, ale nie tyle, ile się dowiadujemy z księgi. I już w tej chwili z tłumaczeń, które były w ostatnich tych latach dokonywane, wielokrotnie tu korzystali czy to dziennikarze, czy historycy, no ale teraz będzie to już kompendium w jednym tomie, grubym pewnie, gdzieś tak pięćset stron mającym. Już wielu historyków, nie tylko łomżyńskich, dopytuje, kiedy wreszcie będzie można ją nabyć, gdyż no, już wielu powiedziało, że bez znajomości księgi trudno poznać historię miasta Łomży właśnie okresu dziewiętnastego i pierwszej połowy dwudziestego wieku. Także mogę tylko wspomnieć, że księga obejmuje zarówno dzieje miasta Łomży, jak i dzieje poszczególnych budowli, nie tylko synagogi, ale także innych obiektów, którymi zawiadywała społeczność żydowska, ale także biografie łomżyńskich rabinów, lekarzy, prawników, organizacji partii politycznych, wszelkiej maści, od bardzo nacjonalistycznych do komunistycznych, artystów, historię klubów sportowych, taki całe spektrum życia Łomży, łącznie z ciekawostkami na temat ludzi niedostosowanych społecznie, takie też są przedstawione postacie, jak w każdej społeczności takiej i również w tamtej się znajdowały. Dlatego też no, mamy taki szerszy obraz życia miasta niż dotychczas sobie z tego zdawaliśmy sprawę.
Właśnie ogrom wiedzy dla badaczy, ale chyba też takie ogrom wiedzy i podwaliny pod świadomość historii tego miasta.
Tak, świadomość na pewno też nam się tutaj trochę poszerzy, ale no, bo wiemy na przykład, że społeczność żydowska w Łomży była, ponieważ no, świadczą o tym pozostałe obiekty typu cmentarze. Przecież mamy dwa cmentarze żydowskie w mieście Łomży, które się zachowały. Mamy dom przedpogrzebowy, mamy kilka żydowskich kamienic, czy to przy Starym Rynku, czy przy ulicy Długiej, czy przy ulicy Giełczyńskiej, w różnych miejscach. Te pozostałości są, ale nie mamy takiego kompendium całości wiedzy o tych mieszkańcach Łomży. W związku z tym zachęcam wszystkich do, do zapoznania się, jak już ta księga będzie dostępna. Wydaje tą księgę Polskie Towarzystwo Historyczne Oddział w Łomży przy udziale Łomżyńskiego Towarzystwa Naukowego imienia Wagów. I właśnie tam w E U T N-ie łomżyńskim będzie ta księga dostępna w najbliższych tygodniach, mam nadzieję już.
To chyba co ważne w tej księdze, to fakt, że ona pokazuje ten świat od wewnątrz, bo do tej pory jakiekolwiek opracowania, one jednak pokazują zewnętrzne aspekty, chociażby wkład materialny, prawda, w rozwój kultury czy literatury polskiej, a tutaj możemy właśnie dowiedzieć się, jak to życie wyglądało od wewnątrz.
To z jednej strony jest oczywiście Łomża i życie w Łomży widziane z perspektywy mieszkańców, mieszkających w Łomży Żydów. To jest bardzo ciekawe, bo my mamy trochę inne, inną perspektywę historyczną, ale jest to bardzo ważne, żeby też zobaczyć, jak nas postrzegano, nie tylko jak my postrzegano, ale także jak nas postrzegano. Różnie bywało, bo tam są również wspomnienia dotyczące jakichś trudnych momentów wzajemnych relacji. Chociaż nie jest to księga w żaden sposób mająca cechy jakieś tam napastliwe, czy wręcz odwrotnie. Jest to jedna z kilku tego typu ksiąg, bo właściwie wszystkie gminy żydowskie po, po drugiej wojnie wydawały takie pamiątkowe księgi poświęcone pamięci swoich społeczności mieszkających w danych miastach. Nasza księga tym się różni od innych, że ona pokazuje taką trochę wyidealizowaną Łomżę, takie miasto, które się kocha, do którego się wraca, które było bardzo ważne. Zresztą tak, tak ci Żydzi łomżyńscy rozsiani potem po całym świecie, bo wspomnienia są e, pisane przez Żydów mieszkających w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii, w Argentynie, we Francji, w Niemczech, w różnych, bardzo różnych miejscach świata, w Australii. I ten obraz, który przedstawiają Łomżę na kartach tej księgi, jest taki bardzo no, miły. I jeszcze to cech, taką cechą bardzo ciekawą a propos tej księgi jest fakt, że jest ona napisana, mimo że to są wspomnienia różnych ludzi, ale jeden jakby redaktor, który nad tym czuwał, jest napisana takim bardzo e, trochę literackim językiem, ale bardzo takim przystępnym dla czytelnika. W związku z tym nie ma tam jakichś trudnych, nie wiadomo jakich odniesień naukowych czy, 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 czy ideowych, tylko po prostu jest to, tą księgę się fajnie, dobrze czyta i dlatego myślę, że wielu będzie zainteresowanych.
A czy rzeczywiście jest to jedna z najbardziej obszernych ksiąg pamięci powstałych po wojnie, dotyczących wymordowanych gmin żydowskich właśnie?
Tak, zdecydowanie jest to jedna z najobszerniejszych tego typu ksiąg. No, nasza społeczność żydowska była też, trzeba pamiętać, bardzo liczna, bo to czterdzieści procent mieszkańców to byli przed wojną Żydzi. I jest to dzieło obszerne, dlatego tak długo trwało zarówno tłumaczenie, jak i teraz przygotowanie tego wydania. Jest to takie dzieło, które no, bez którego przeczytania trudno mówić o historii miasta, ponieważ obok chociażby siedziby waszej telewizji jest ratusz miejski, w którym to ratuszu, a na ratuszu jest tablica poświęcona prezydentowi Świderskiemu, no ale przecież prezydent Świderski miał też swojego zastępcę, Epsteina, który był Żydem i który też w tym ratuszu urzędował, i wielu radnych miejskich Rady Miasta Łomży to byli wybrani w wyborach Żydzi. O tym już nie pamiętamy, a zawsze jak mówimy na przykład o hali obecnie przekształcanej na halę kultury, czyli hali targowej w Łomży, to zawsze sobie przypisywał powstanie i budowę tej hali nie prezydent Świderski, tylko jego zastępca Epstein, <laughs> który był bankierem, finansistą i który koordynował prace z, związane z procesami budowlanymi w mieście. Dlatego trudno jest na przykład mówić o księdze w szczegółach, ponieważ te, tych szczegółów jest tak dużo i tak ciekawe, że e, trzeba to przeczytać.
A gdybyśmy mieli powiedzieć o relacjach, jak te społeczności ze sobą koegzystowały tutaj w Łomży?
Relacje pomiędzy społecznością polską i żydowską były dość specyficzne i można je też podzielić na, na, na pewne okresy historyczne, bo Ten wiek dziewiętnasty do powiedzmy lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, no dziewięćdziesiątych w sumie dziewiętnastego wieku, to był okres, gdzie ta społeczność żydowska była wcale nie jeszcze tak liczna, chociaż liczna, ale nie tak dominująca. I to były rody żydowskie mieszkające, że tak powiem, w Łomży od pokoleń, rody, które były w pewnym sensie no, bardzo z miastem związane, a począwszy od lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku nastąpił napływ tak zwanych Litwaków. To są Żydzi z guberni rosyjskich, którzy zostali stamtąd wyeksmitowani decyzją cara i musieli się przesiedlić na tereny guberni polskich. I, I oni już nie byli tak bardzo związani z kulturą polską, jak te wcześniejsze pokolenia mieszkające w Łomży. Tam dominowały już takie tendencje związane z wyjazdami do Izraela, z chęcią emigracji, tak zwanej alii, z chęcią budowania swojej społeczności w zakresie również pewnego swojego narodowego odniesienia. Czyli ten okres, końcówka dziewiętnastego wieku i, i, i wiek dwudziesty to już okres taki troszeczkę rozmijających się relacji polsko-żydowskich w Łomży, ponieważ czymś trochę innym żyli Żydzi, a czymś trochę innym Polacy. Żydzi w znacznej swojej masie przygotowywali się do emigracji, do, do, do powrotu do, do ziemi obiecanej, do Izraela. Część z nich tam zresztą wyjeżdżała, niektórzy wracali, ściągali czy też do, do Izraela rodziny. I był to taki proces już, że tak powiem, pewnego rozejścia się tych związków, ale związki oczywiście były cały czas, no bo lekarze żydowscy na przykład pracowali zarówno w szpitalu żydowskim, jak i w szpitalu Świętego Ducha Polskim, więc nauczyciele uczyli w szkołach zarówno tych żydowskich, jak i tych polskich. W związku z tym nie było w Łomży takiego obszaru, który można by było uznać za na przykład getto, nie? Getto to jest okres drugiej wojny światowej, to jest okres, getto to jest w ogóle takie miejsce stworzone przez Niemców, gdzie skumulowano społeczność żydowską, a wcześniej Żydzi mieszkali na terenie całego miasta, w różnych miejscach, nie wcale w takich zwartych grupach, tylko po prostu w pewnym rozproszeniu, łącznie również nie tylko z samą Łomżą, ale okolicznymi, okolicznymi wioskami i, i miejscowościami, czy to Łomżyco, czy Piątnico, czy, czy, czy Wizno, bo w tej księdze jest mnóstwo odniesień do e, sytuacji, które miały miejsce w sąsiednich, e, okolicznych miejscowościach. Nowogrodu, Wizny, Szczuczyna, Wąsosza, Zambrowa. Jomton Lewiński, ten redaktor księgi, który ją praktycznie doprowadził do jej powstania. On napisał także drugą księgę, Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej w Zambrowie, ponieważ akurat jego rodzina, on sam zresztą urodził się w Zambrowie, jego rodzina była z Zambrowem związana, mimo że ojciec był dyrektorem szkoły żydowskiej przez dwadzieścia parę lat w Łomży. I to pokazuje, że ta społeczność żydowska rozrodzona miała swoje korzenie w, nie tylko w samym mieście, ale także w całej okolicy. I, i, i dlatego to, ta książka nie tylko jest ważna dla samego miasta Łomży, ale w ogóle dla ziemi łomżyńskiej, ponieważ pokazuje te związki. Naprawdę, jak czytamy o szkolnictwie żydowskim i polskim jednocześnie, bo Żydzi się uczyli w gimnazjum, czy męskim, czy żeńskim, tym carskim, to, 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 to możemy się dowiadywać o, o postaciach, o których mało wiedzieliśmy. Nie będę przytaczał, ale powiem, że jest kilka takich epizodów, które mnie osobiście zaskoczyły. Jest kilka postaci, o których bez tej księgi nie wiedziałem o ich związkach z Łomżą.
Rzuciły nowe światło?
Postaci, tak, postaci, które miały nawet pewne, pewne znaczenie, ich działanie miało pewne znaczenie już w skali nawet europejskiej, nie tylko polskiej, czy łomżyńskiej, czy polskiej, tylko także europejskiej. Jest mowa o politykach, jest mowa o aktorach, jest mowa o artystach, ale jest mowa o rzemieślnikach, jest mowa o pewnej niewielkiej dzielnicy żydowskiej, która miała, znajdowała się mniej więcej w miejscu obecnej muszli. I takich ciekawostek, takich odniesień historycznych jest w tej księdze mnóstwo.
Jeszcze mówiliśmy i wspominaliśmy wcześniej o tych śladach materialnych, które tutaj, i między innymi o tych cmentarzach, które pozostały.
Tak, w Łomży pozostały dwa cmentarze. Jeden przy ulicy Rybaki, to jest stary cmentarz. On powstał w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Zachowane na nim są nagrobki, czyli macewy jeszcze starego typu, kamienne, z napisami. I jest przy ulicy Wąskiej drugi, o wiele większy cmentarz, powstały w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, po zapełnieniu tego starego cmentarza.
gdzie znajduje się około pięciuset nagrobków żydowskich. I w ramach tego projektu udało się doprowadzić do przetłumaczenia napisów nagrobnych, które oddają nam również zasób wiedzy dotyczący pochowanych tam mieszkańców, a wielu, wielu było naprawdę ważnych w historii miasta i nie tylko w historii miasta.
I możemy je znaleźć na stronie internetowej.
Tak, ta strona już działa. Oczywiście jak to takie jest to duże przedsięwzięcie, więc cały czas informatycy muszą nad tym pracować i uzupełniać te dane, bo tego jest, materiał jest ogromny, ale już właściwie to funkcjonuje i, no i, i, i można tam właśnie zapoznać się z różnymi informacjami.
A kiedy księga będzie już dostępna dla czytelników?
To znaczy księga właściwie już jest dostępna dla czytelników, bo można ją czytać w Łomżyńskim Towarzystwie Naukowym imienia Wagów, z tym, że no te ostatnie prace redakcyjne tam troszeczkę się wydłużyły z różnych względów, ale, ale już właściwie księga już jest dostępna. Dla tych, którzy by chcieli już się z nią zapoznać, można już się z nią zapoznać i z niej korzystać. Zapraszamy.
Do czego właśnie gorąco zachęcamy. Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A przypomnę, moim i Państwa gościem był Sławomir Zgrzywa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.